Cześć, dziś o pestkach dyni. Pestki dyni mają szeroki wachlarz świadczeń zdrowotnych, uważane są za jedne z najzdrowszych żywności na świecie. Pestki dyni dostarczają między innymi nienasyconych kwasów tłuszczowych, niezbędnych dla prawidłowego funkcjonowania organizmu, białka, podstawowego budulca większości tkanek, błonnika wspomagającego pracę jelit, tryptofanu, aminokwasu, który jest przekształcany w serotoninę, czyli neuroprzekaźnik, który poprawia nastrój, witaminę E, czyli witaminę młodości, występującą w różnorodnych formach, cynku wpływającego na odporność, kości, skórę oraz mogącego zapobiec chorobom prostaty, krzemu zapewniającego zdrowe stawy, niezbędnego dla pięknych włosów, skóry i paznokci, magnezu dobroczynnie działającego na układ nerwowy, a także sprzyjającego zwiększeniu gęstości mineralnej kości, selenu opóźniającego proces starzenia się. Pestki dyni dostarczają też skwalenu, mającego właściwości antygrzybiczne. Dostarczają również związków o nazwie kukurbitacyny. Są to związki, które odtruwają i niszczą pasożyty jelitowe, porażając ich układ nerwowy. Są one bezpieczne i nieszkodliwe dla człowieka, nie wywołują skutków ubocznych. Podam przykład takiej kuracji przeciwpasożytniczej. Potrzebne są pestki świeże i niełuskane, które należy obrać i utrzeć z miodem i zjeść na pusty żołądek, popijając mlekiem. Zaś po około trzech godzinach należy zażyć środek przeczyszczający. Badania sugerują, że kukurbitacyny mogą także okazać się przydatne w leczeniu różnych typów nowotworów. Pestki dyni zawierają również kwas foliowy, niezbędny dla kobiet planujących ciążę i ciężarnych. Nasiona dyni działają też moczopędnie, więc wpływają korzystnie na pracę nerek. Nasiadówki ze zmielonymi nasionami łagodzą stany zapalne i podrażnienia części intymnych.
Nasiona dyni poprawiają funkcjonowanie pęcherza moczowego, mogą zapobiec kamieniom nerkowym, obniżają poziom cholesterolu oraz wykazują właściwości przeciwdrobnoustrojowe. Badania również wskazują, że nasiona dyni mogą zmniejszyć ryzyko cukrzycy. Pestki dyni pomagają też schudnąć dzięki zawartości błonnika i białka. Wpływają korzystnie na pracę serca, między innymi dzięki obecności kwasów omega trzy. Znane są także z zastosowania jako afrodyzjak, między innymi dzięki cynkowi może zwiększyć poziom pożądania seksualnego. Nasiona dyni są najzdrowsze i najcenniejsze w postaci surowej. Przy zakupie zwracajmy uwagę, czy nie są zepsute, czy nie świeże. Najkorzystniej wybierać ekologiczne, certyfikowane nasiona dyni, aby mieć pewność, że nie są zanieczyszczone substancjami chemicznymi. Jako że pestki dyni zawierają kwas fitynowy, utrudniający przyswajanie niektórych pierwiastków, warto je moczyć przed spożyciem, aby zredukować zawartość tego kwasu. Napiszcie w komentarzu, czy lubicie i jadacie pestki dyni. Dzięki za obejrzenie, zapraszam do następnych filmików.